Czy miałeś kiedyś taki problem, że w Project Zomboid cały czas wypierdalałeś się o zombie? W dzisiejszym poradniku opowiem Ci, jak temu zapobiec. Także zapraszam na film. Dobra widzowie, także pierwszym buildem dla początkujących będzie tak. Złota rączka, jak widzicie, tutaj mamy, która daje nam tutaj bardzo dużo do konserwacji. Yy, dwa punkty aż. Tam jakieś gówno jeszcze, że możemy więcej, mamy więcej szans w zbieractwie na, na śmieci i na rupiecie. Ale krótkie obuchy też mamy trochę rozwinięte i stulejarstwo. Yy, dobra, dalej. Tutaj dodamy sobie dobre y, punkty, także dobra, pierwsze co to siła, mamy dużo punktów, jak widzicie, mieliśmy czterdzieści osiem. Szybką regenerację, niskie pragnienie. Dobra, też tak, zacznijmy od negatywnych cech. Będzie to znaczna niedowaga, analfabeta, delikatna skóra, pali papierosy, rzuca się w oczy, zdezorganizowanie. A dobra, z pozytywnych to mamy tak. Gra w baseball, wędkarz, bystry uczeń, niskie pragnienie, szybka regeneracja, budowlaniec i siła. Także tego builda wybieramy, gdy chcemy. Także dobra, następny build dla początkujących. Tutaj dostajemy trochę mniej punktów, po trzydzieści pięć. Generalnie yy, teraz wam nie będę mówić, jakie pozytywne cechy dodać, tutaj sobie sami wybierzcie. Tak, tak wymyśliłem, że tak będzie lepiej. Także dobra, pierwsze co będzie głuchy, dostajemy aż dwanaście punktów od tego. Otyłość dziesięć punktów. Yy, duże pragnienie, yy, lęk przed widokiem krwi, yy, krótkofiutyzm, tchórzostwo i tutaj dostajemy, że lubi gotować, więc jak ktoś jest kobietą na przykład, to może, to może zagrać tym buildem. Yy, dobra widzowie, w tym buildzie dostajemy najwięcej punktów do przeznaczenia, bo aż pięćdziesiąt. To będzie ostatni build, bo już mi się więcej nie chce robić, także dobra. Yy, pierwsza cecha to będzie druga. Yy, później mamy astmę, pali papierosy, podatność na choroby, tutaj, że się rzuca w oczy, zdezorganizowanie, yy, śpioch. Tu mamy. No i niedzielny kierowca. Macie aż pięćdziesiąt punktów na przeznaczenie. Możecie zrobić zajebistą postać. Postać marzeń, nawet możecie siebie zrobić, jak chcecie.
Dobra widzowie, także teraz tak. Jak już zaczęliśmy, to gramy sobie takim na przykład Alfonsem. No i musimy sobie znaleźć, o, mamy plaster samoprzylepny, to nam się bardzo przyda. Dalej, no to musimy sobie tak, jeszcze w grze mamy coś takiego jak książki tutaj na przykład na tej półce mamy. I znajdziemy tutaj sobie amerykański wędkarz, to, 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 dobra, idziemy dalej. Musimy znaleźć jakąś broń, bo bez broni to będzie słabo. Może tu była? Nie, to nóż do chleba, to taką bronią. W sumie nóż do chleba to jest dość O P broń w tej grze. Wezmę ją. A tutaj, patrzcie, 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 patrzcie. Mówiłem, to jest jedna z lepszych broni w grze. No nie wiem, mój garaż tego nie mogę otworzyć oczywiście, no mówię, ta gra jest bardzo nierealistyczna. I patrzcie, no kurwa, to nam się przyda. Agregat prądu. Dobra broń w tej grze. Polecam ją. O, tu macie książki. Czytacie te wszystkie książki, zaznacza, kurwa, zaznaczacie. No nie zaznaczacie. No tych, co mają dwójkę, to nie przeczytacie. Jak macie, na przykład patrzcie. Wchodzimy w umiejętności tutaj, jak mamy sobie... Przypnę sobie to. Zobaczcie, wam pokażę to. Kurwa. No tutaj na przykład stulejarstwo. Nie, tutaj nie ma. No ten zbieractwo, tom pierwszy. No ja mogę przeczytać, bo ja generalnie w zbieractwie mam poziom zero, znaczy jeden, nie? I mogę go przeczytać na poziomie jeden i dwa. Ja będę mieć poziom trzy chyba. No trzy, cztery to mogę przeczytać wędkarstwo tom drugi. No akurat wędkarstwo też mam poziom pierwszy, więc nie mogę tej książki przeczytać. Tom jak widać mogę i już. Dobra, wyjebane. Idziemy stąd. Patrzcie, mamy samochód już na początek. Zobaczymy pod maską, jaki jest stan tego samochodu. Jako że mam tutaj... O, dziewięćdziesiąt jeden procent mamy. O, akurat mamy benzynę jeszcze. Dobra, widzowie. Sobie wejdziemy do samochodu. No dobra, widzowie. Także ja już tutaj sobie pochodziłem trochę po mieście, widzicie, zebrałem trochę itemów. E, idziemy walczyć w takim razie. Pierdalaj z tym. Kurwa, czekajcie, mi się postać. Ej, co jest? No ktoś mi komputerem steruje, widzowie. O, dobra. O. Także dobra, my tutaj możemy...
Nie to. Dobra, już chuj. No czemu ja nie mam tej katany, kurwa? To właśnie takich potrzebujemy. Bo jak tego nie mamy, to, to nie zbudujemy. Możemy też budować z metalu, czy tam z, czy z drewna, albo z... Ale no możemy budować w tej grze. To jest podobne do Minecrafta bardzo ta gra, ale... Że myślę, że już wiecie, jak gra się w Project Zomboid, bo ja wiem. Dobra, nie chce mi się tego filmu nagrać, nara.